Dobra, rozpoczynamy w takim razie. Dobra, co tutaj się dzieje?
Ciekawe, kto jest.
My przyjeżdżamy.
Jak ktoś jest, to niech powie po prostu, że jest, żeby było wiadomo.
No, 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 jak niech powie, że jest Huggy Wuggy, niech
To na pewno ten.
Wy co macie?
po prostu się wyciszy.
Widzę Huggy Wuggy.
Widzisz? A czy... No ale widzisz tam małą
<laughs>
Bo on ma skina.
zabawkę, kurczę.
Ej, to ja chyba mam, ale mam 10 sekund.
Ej, task jest po prawej.
No, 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 tutaj możesz robić tego,
To ja mam.
Ej, mówcie jakby co, czy
głównym tego
Mam się
gra dobrze działa.
taska.
wyciszyć?
A to jak jesteś tak, to tak, to się wycisz.
<clears throat>
Dobra.
W sumie lepiej, żebyś... Dobra, ja w ogóle myślę, żeby tą grę troszkę zwiększyć jasność, bo to jest tragedia po prostu. Jeśli chodzi o jasność tej gry. Zrobię po prostu...
Znaczy, nie wiem, jak dla mnie jest idealne, ale to...
Nie no, nienawidzę tej pojęciówki, nie chce mi się.
Nie no.
Ktoś chce ją zrobić?
O, trochę zwiększę.
Że chodzi ci o to? To ty jesteś ten? Ja mogę to zrobić.
No, no to masz, ja tego nie chcę.
O, tak. Tak jest git?
Coś ułożyłem.
Dobra, ta pamięciówka jest tragedia.
Spierdzielajcie! Uciekaj! Tu jest!
Gdzie?
No nie!
O nie, co tu jest? Kurna! Klepie mnie! Złapał mnie!
Nie!
On nie niesie mnie gdzieś!
No bo chcecie do wentów wrzucić, no.
Ja to nie pomagam.
To ułożyłem.
Leżę na ziemi teraz.
A to nie wiem, o co chodzi.
Cześć,
Idę po was.
Ejka.
<laughs> Ja też nie mam.
O kurwa, Huggy Wuggy!
Nie wiem, co się dzieje w ogóle.
Uważaj, tu jest Huggy Wuggy!
Nie wiem, mam...
Kłetek! Uciekaj!
Niesie mnie.
On mnie nie widzi.
Ale niesie mnie.
A kto jest Huggy Wuggy?
Pomocy! Koledzy, ja może...
Phoebe jest Huggy Wuggy.
Idę kogoś podnieść.
Huggy Wuggy!
To ja, pomocy.
Kurde, rzucił mnie gdzieś! Gdzie mnie wrzucił? Do
Ej,
Broń się!
wenta mnie
Broń
tu jest jakiś
jakiegoś
się!
mały.
wrzucił. Jak wejść z wenta?
A to ty.
Ktoś musicie tam podnieść chyba.
Podnoszę.
Halo, pomocy!
No mnie.
Weźmiecie mnie z wenta?
Gdzie ty jesteś?
Wziąłem zabawkę wziąłem.
Biegnę do ciebie.
O! Halo!
Chodź tu, lamusie!
Biegnę, ale nie wiem, gdzie jesteście.
O kurde, a jak się łapie kogoś z wenta?
On tu jest!
O kurde, wyszedł tym samym wyjściem!
No, musisz to wrzucić.
O nie, pomocy.
No goni mnie od razu, no tuneluje! <laughs> Nie no.
Tuneluj.
No ledwo co wyszedłem, już mnie, no już mnie znowu niesie, no!
No niestety.
Czekamy! Idziemy!
No nie mogę nic zrobić, na piętro mnie niesie.
W ogóle macie tego tej parca?
Na piętrze gdzieś z nim jest, z nią
Weźcie tej
Nie wiem, czy da się
jestem.
parca zanieście może od razu.
jaśniej.
No chciałbym.
<clears throat> Nie
No co się drzesz?
No nie, no i znowu do wenta
wiem, idę po taskę.
Ja pierdzielę.
wpadłem. Halo! <laughs> Pomocy! Jestem w wencie! Pomocy! Ratunku! O nie, hagi łagi mi tu wychodzą!
No atakuj je.
No musisz napierdzielać dziki.
Pierdzielać hagi wagi! Ja pierdzielę, ile ich jest!
Nie wiem,
Atakują mnie z każdej
Kurde, ja
ja idę odnieść
strony!
pierdzielę, ta mapa jest ogromna.
jakąś część zabawki.
Wyjmijcie mnie stąd! Umieram!
Nie umierasz, daj spokój.
Ach!
O, coś zrobiłem, jakiegoś ten.
O Jezusku, było blisko.
Dobra, chodź, idziemy.
O, dziękuję.
Zgubiłem ogólnie na tej mapie całej, co jest grane.
Było blisko. Prawie zginąłem. A co to jest ten huggy wuggy taki stojący
Nie
Takie
Ten mały to
tutaj?
małe
wchodziłabym w niego.
nie wiem.
to po prostu informują chyba, gdzie jesteś.
A, informują.
Nie wiem, ja jakąś część zabawki odniosłem.
No nie widzę dużego huggy wuggy!
Morda tu.
<laughs> Dobra, spierdzielam na górę.
O nie, huggy wuggy!
No mówiłem, że widzę huggy wuggy!
Uciekam, goni mnie! Zostaw mnie!
No trzeba te taski robić.
Ja właśnie robię pamięciówkę.
Goni mnie, pomocy!
Też robię, ja robię pianinko.
Ja robię szybkie trafianie.
O nie! Złapał mnie.
O nie. Dobra. Zrobiłem. Dobra, teraz robię... To jest zrobione, gitara.
O nie.
Teraz tutaj. Pamięciówka.
Jestem w jakiejś dziurze.
No zaraz po ciebie pójdę.
Dobra, ja to zrobiłem. No come on, no, czuję się oszukany.
Tylko robię pianinko.
Też robię pianinko.
W ogóle jestem piętro niżej od was jakimś cudem.
No jeszcze jedno.
On idzie, AB, on idzie w twoją stronę.
Co ty mówisz? O, rzeczywiście! No nie, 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 no ja woła mnie, no.
Co tu się dzieje?
Dobra, ja pomagam, ja pomagam.
Tylko taska robiłem, zostaw mnie. No ja już umieram, ja mam dyntkę.
Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
No i wrzuciła mnie. Dobra, już mam dyntkę.
No nie no.
Nie.
No nie.
Ajaja.
Idę zabawkę zanieść.
To dawaj.
Nalowała mnie wcześniej.
O kurwa, goni mnie znowu, no nie no.
No tuneluję, nie? <laughs>
Dobra, dostałem łatwą łamigłówkę.
Widać, że grasz DBD.
No ale ci kark skręciła.
No nie.
<laughs> Ale to śmiesznie wygląda.
No i znowu w tej dziurze jestem.
No, ja już nie żyję.
Ja pierdzielę, tak, ale mnie wystraszyłeś tym, że tu jest.
Możesz uciekać, bo tu jest.
No właśnie tak mi się wydawało, że słyszałem coś tutaj.
<laughs>
Dlatego się przestraszyłem. Dobra, Quietek zwentował. Widziałem.
Gdzie jest ta zabawka? A nie, jeszcze to muszę zrobić, nieważne.
A to jest najprostsze akurat. <laughs>
Potrzebujemy jeszcze dwie nogi.
No właśnie, ja szukam jakiegokolwiek taska, no.
Cicho. Tego nie widziałam.
Dasz
No i
Nie wiem, wy zrobiliście.
radę.
wychodzą mi tu te chuje. No spierdalać.
O nie, huggy wuggy! Ajajaj. Ale on ma nas na hita, to jest niemożliwe wręcz.
Na hita, nie na 3?
To trzy.
A w sumie na 3, ale no...
Nie.
Trudno jest czuć.
Jak da się wyle...
Oder masz rolkę.
No nie da się... No ale nie da się uciec praktycznie.
Idę Legjon.
Chodź po mnie.
Nie no, ale faktycznie mi to tak DBD przypomina.
Czekaj.
Jest ich tu coraz więcej.
Już.
Wyławiaj go! Szybko!
Pomogę ci!
Mogę wejść nawet to.
<laughs>
Ej, kto tu jest ze mną?
Ja.
O nie! Ej, co się dzieje?
Pchamy ich, pchamy ich, pchamy ich.
Co jest?
Wyciągamy cię. Uciekaj, Kłojetek, on tu idzie od razu.
Jak to wyciągać w ogóle?
O!
No, rzucasz tą swoją łapkę
Za tobą,
Jeszcze ja!
i
Kietek!
O, nie widzę!
No wiem, że idzie do Kłojetka, no.
Siema.
Uciekaj.
No nie, no! Goni mnie! Goni mnie! No nie!
A to nie Legjon był! O nie!
No ja jeszcze tu jestem!
Pomóż mi! <laughs> Pomóż mi!
No nie, zeżarł mnie!
<laughs> Ale cię goni.
No nie, akurat rzuciłem ci łapkę.
Ajajaj.
Nie mogę.
Kurde no.
Czy mogę cię jakoś zabrać?
Ale kampi!
Możesz podnieść.
No i zginąłem.
O nie. No chyba nie uratujesz.
No muszę.
Nie mogę jej.
No nie, no Kietek, to się nie uda.
Ja się zastanawiam, gdzie musimy iść tak naprawdę. No tu jest task, dobra. O nie, ale to pamięciowa.
Dziwne, głupie, że nie mogę podnosić. Tak.
Nie wiem, też trochę nie kumam. O, ale to pamięciowa!
Nie mam pojęcia, że ja to zapamiętam.
<laughs> Nie no, to strasznie trudne.
O, jeny, ja to zrobiłem.
Skąd ona to wie? Nie wiem.
O, dałem radę.
Dobrze, kurczę, zrobiłeś to nawet.
Oddawaj. Dobra. Gdzie jest port depozytor? Okej, to jest Huggy Wuggy. Ja tam wolę nie iść.
Tylko ty chyba zostałeś sam, wiesz? <laughs>
Musisz podnieść.
No, weź ich uratuj może.
Dobra, no, nie moja wina.
Aha, no dzięki.
Pomagam.
Jupi!
<laughs> Jupi.
Ujeny. Ja się przestraszyłem, że to się zamknęło nagle.
Jeszcze kietka.
Pomocy?
No, trudno jest, jak Huggy jest za nami. Dobra.
Aha. Naprawdę są u mnie.
No, ja zdodżowałem, no.
Okej.
Biegnę, Kłojetek! Tylko nie wiem, czy zdążę.
No, lepiej go uratuj, bo to będzie koniec. Ale w ogóle trzeba do innego chodzić, żeby wyjąć?
Tak.
O kurde, to ciężko.
To są jak haki.
Szukaj hacza. <laughs>
<laughs>
Jakimś cudem wyciągnąłem, ale było dziwne.
No, póki co łatwo dla killera się wydaje.
Potrzebuję jeszcze dwóch... Nie, ona tu jest!
Wiem, dlatego ja krążę wokół tego.
Czekajcie chwilę.
<laughs> Żegnaj, jasno spierdziel.
Tutaj! Nie.
Dobra, weź się wydrzyj, dziękuję.
No nie no.
No kurde.
Ja sobie świetnie radzę, no.
No nie, no ciężkie.
Bawcie się tym! Zabawki robić taski. O kurde.
Kręćcie geny!
Próbuję.
<laughs> Ale nie możecie trafić, dobrze kurczę unikasz.
No, dobra lupa.
No nie, jak?
No i koniec próby.
<laughs> O nie.
<laughs>
Ale jak? No przecież byłem po drugiej stronie już.
Siema, Gremlin.
No trochę z daleka, no to jakoś dziwnie, może ma jakiś obszarowy atak. W sumie nie wiemy.
Bezrucho, szukaj hacza.
Nie ma chyba hacza.
Ej, a ja ożyłem. A nie, już nie. Coś się zbugowało na chwilę.
Ale dwóch części nam brakowało, w sumie nie było tak źle.
No tak.
Jak na pierwszą grę.
Ja jedną wrzuciłem.
No jak na pierwszą grę, no to nawet nie najgorzej
Nie to.
No ale
nam poszło.
Chodź, ja
pamiętajcie, że ona też grała pierwszą grę.
No tak, to wiadomo.
<laughs>
Czekajcie, ja może sobie szybko zresetuję gierkę, czy nie?
Dobra. Ograno.
No dobra, teraz możesz zastosować, bo i tak jeszcze zanim Destro skończy, to trochę zajmie.
<laughs> No, ja mogę lekko się poddać, no.
Nie, nie poddawaj się.
Nie no, ugra jeszcze, ugra.
Nie, nie, nie. No grasz to na spokojnie.
Dokładnie. O, <laughs> oj, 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 słucha tam!
Właśnie.
Lepiej to rób.
A co daje to robienie tych tasków?
No rób, rób. No daj ci toy partsy, które są, które musisz po prostu wszystkie toy partsy zebrać, żeby wygrać.
Aha. Okej.
No oczywiście. I musisz
Weźcie gdzieś zapisujcie, co ja mam robić.
<laughs> chodzić, <laughs> uciekać. Coś jeszcze?
To wszystkie?
Nie, bo tutaj jest.
Moim zdaniem mogli trochę zmniejszyć te taski. <laughs> Nie no.
No są kurde trudne straszliwie.
Za długie moim zdaniem.
Może to jest tak domyślnie na te 7 osób, czy ileś? Ile my mamy? 2, 3.
Nie no, 6.
Nie, a no mamy.
Kurde!
Nie, no, ej, wait, to nie.
Ajajaj.
Te taski nie są trudne.
Oj kurde, no teraz.
Są trudne.
Nie miałem nawet gdzie pobiec.
Dobra, w następnej ugramy.
Ojej, cringe'u.
I to nie jest tak, że to nie tylko wymaga czasu, ale też kurde patrzenia, skupienia się na tym straszliwie.
No tak, ale te taski nie są trudne.
No, czy ja wiem, czy nie są aż takie trudne?
Nie wiem, kierować was musiałem, no.
<laughs> Kierować.
<laughs>
Trochę ciężkie są mimo wszystko.
To ja cię kierowałem.
No. Strasznie długo się to robi.
Witam. Witam.
Co?
No.
Jeszcze trudno jest zapamiętać też tyle
No cześć.
Witaj, witaj.
fragmentów.
No właśnie o to chodzi, że kurczę, no ciężko jest to zapamiętać, przy okazji skupiając się na tym, że Huggy Wuggy w każdym momencie może
Dobra, co mam? Live. A.
Kuki łuki.
się zabić.